Kiedyś był pewien człowiek, nie miał nic do gadania, jego mama wciąż mówiła jego bania rozjebania. Wtedy ojciec się wkurzył, zadał cios, padł. Jego śmierć cicha policja nie wiedziała. Śmierć była licha, ostra, patologia się wkurzyła. Swojego kartofla nie mogli się wkurzyć, bo mieli placki ziemniaczane na patelni gotowane.
Rozpierdol taki siał się wtedy, jak ziom, nie myślasz o tym, twój świat nie żyje wtedy sam.
Minecreq robi lego, malego.
Rozpierdol siedzi w mojej głowie, jak ty ziom, rozpierdol sięga.
Bo ja jestem ziomem.
Bardzo rozpierdolony. Cały świat pojebany, Tusk rozjebany.
A Hitler jeszcze bardziej posrany.